Nie wiem, czy najlepszym pomysłem na sierpniowe upały jest uruchamianie sprzętów do grania, które podniosą i tak już wysoką temperaturę w naszych mieszkaniach. Jeśli jednak zdecydujecie się na granie w nowości, przygotowaliśmy dla Was najciekawsze naszym zdaniem pozycje. Ja nazywam się Paweł Winiarski i zapraszam na materiał z growymi premierami sierpnia. Sumberged. Sumberged to przygodówka stworzona przez ekipę Uppercut Game. Wcielimy się w niej w młodą kobietę, która wraz ze swoim ciężko chorym bratem będzie musiała oddać się eksploracji podwodnego miasta w poszukiwaniu leków. Czekać tam będzie na nas sporo zręcznościowo-logicznych zagadek i ciekawa opowieść, którą sami będziemy musieli ułożyć w logiczną całość. Premiera 5 sierpnia na PS4, Xbox One i PC. Everybody's Gone to Rapture. Kolejna przygodówka, tym razem na PlayStation 4. Mała brytyjska wioska i ostatni dzień życia na Ziemi. Intrygująca opowieść, interakcja z otoczeniem i napotkanymi postaciami to najciekawsze elementy nadchodzącej produkcji. Mamy otrzymać ogromną mapę, której przejście z jednego końca na drugi zajmie 20 minut. Zagramy 11 sierpnia tylko na PS4.
Is this thing working? Hello? Testing, testing. Is this thing on? Oh, I guess. Hi.
Armikrog. Jeszcze jedna przygodówka? Na to wygląda.
I would be Bigby.
Tym razem coś dla fanów kultowego już The Neverhood z 1996 roku.
How you doing? I'm that pointy-nosed dog alien creature right there in the picture. You know what?
Ponownie zanurzymy się w świat plasteliny, gdzie bohater o imieniu Tommy Naut po awarii swojego statku zostanie zamknięty w twierdzy tytułowym Armikrog.
I think that's all you need to know about me. It's been, what, I don't know, 4 or 5 hours since we landed here. <laughs> But at least I'm here with my best friend.
Przepiękna animacja wykonana w technice poklatkowej została przygotowana przy pomocy lalkarzy, animatorów i rzeźbiarzy.
And, ooh, man, we got into some sticky situations before, but I'm telling you, my friend, nothing, nothing compares to this planet.
Premiera 18 sierpnia na PC, PS4 i Wii U.
The inhabitants, well, they are an They're friendly. See, we get locked in this weird tower, and it's full of all these bizarre creatures, strange plant life, and even talking statues and whatnot.
2 years ago, you overwhelmingly supported us to bring back Shadowrun and the creation of Shadowrun Returns. It was an amazing experience for us. Not only did you provide us the funding necessary to make the game, you gave us great emotional support while we did so. We've loved sharing that experience with you via updates and videos and meeting you at conventions.
Shadowrun Hong Kong. Kontynuacja turowego RPG opartego na licencji stołowej gry fabularnej.
And of course, after we shipped the game, your reaction to it really touched our hearts and it was enormously rewarding.
Hongkong, 2056 rok, szef grupy tytułowych Shadowrunnerów, futurystycznych najemników, którym nie straszne żadne zadanie, jeśli zapłata jest odpowiednia.
Last year, we were able to take the Shadowrun experience to a higher level by improving our art, our gameplay, and our writing with Dragonfall and Dragonfall Director's Cut.
Shadowrun Hong Kong od pierwowzoru odróżnia przede wszystkim poprawiona oprawa graficzna i ulepszony, a w zasadzie uproszczony interfejs gracza.
But it was your response to the storytelling that really blew us away. And so we couldn't be more excited to announce that we are making a third full-length standalone Shadowrun game.
Zagramy 20 sierpnia tylko na PC.
And where is that one going to be set? Hong Kong.
Ej, Josh, wyobraź sobie, nie ma ciepłej wody. Straszna lipa, nie sądzisz?
A, racja, zapomniałem. Trzeba odpalić bojler, jest w piwnicy.
Until Dawn. Wirtualna przygoda, którą zainteresują się fani horrorów klasy B. To te, w których nastolatki giną jeden po drugim. Nawiązań do filmowych produkcji ma być cała masa, od standardowych w takich filmach postaci, przez dialogi, aż do budowania atmosfery grozy. Mówi się, że Until Dawn to Heavy Rain w wersji horror. Ile w tym prawdy? Przekonamy się już 25 sierpnia tylko na PlayStation 4.
Welcome to Delta Squad.
Hey, are you the Marcus Fenix?
Yep.
Gears of War Ultimate Edition.
When the original Gears of War came out, it changed the game in every sense.
Odświeżona wersja pierwszej części Gears of War. Kilka dni temu świat obiegła wiadomość, że każdy, kto kupi grę w wersji Ultimate, otrzyma również dostęp do całej serii Gears of War dzięki wstecznej kompatybilności Xboxa One.
Gameplay, graphics, style, story. Within hours of launch, the world knew that a franchise was born.
A co z samą wersją Ultimate?
From its unique destroyed beauty aesthetic to the larger-than-life characters, Gears of War gave birth to the squad-based cover shooter and forged a Gears Nation for a generation.
Rozdzielczość 1080p i 60 klatek animacji na sekundę. Jeśli nie graliście w pierwszy Gears of War, polecam sprawdzić ten tytuł z całego serca. To jedna z najlepszych produkcji, jaka kiedykolwiek wylądowała na konsolach Xbox.
Now, after seeing hundreds of millions of hours of action and 3 sequels, the original Gears of War is rising to the fight once more.
Jak widzicie, nie ma dramatu, ale na prawdziwe nowości będziemy musieli poczekać do jesieni.
Welcome back to the Army,
A tymczasem zapraszam do subskrybowania naszego kanału, komentowania naszych materiałów i zostawiania łapek w górę.
Microsoft's Vancouver studio, The Coalition, took charge of remastering the classic, and like the Locust
Trzymajcie się. Do następnego miesiąca.